Siemaneczko debeściaki, z tej strony Rafał GamesX. Gram dzisiaj z Borą, siema Bora.
Siema.
<laughs> Dawno nie graliśmy w King of the Killa. Rafał mówi, żebyśmy włączyli to gówno. No więc włączyliśmy.
To jest gówno.
<laughs>
Gówno. Debeściaki to jest gówno takie teraz, że makabra jakaś.
Dlatego ja gram w PlayerUnknown. Debeściaki, piszcie w komentarzu, Rafał kupuj PlayerUnknown Battleground.
Nie stać mnie. Nie stać mnie, jestem na kurniówce, ej.
Jak będzie... Ja ci powiedziałem, ci połowę zapłacę.
Aha.
<laughs> Będzie
Widział kto. <laughs>
100 komentarzy. Rafał nagrywa i PlayerUnknown, to Rafał nagra PlayerUnknown. A teraz gramy i oby tego nie zjebać. Ty, czemu mi się no... Ty, na miasto. Mamy ranchito. Rafał, niebieski budynek? Ten róg tutaj?
Ja w ogóle mapy nie widzę, ja mam taki rendering, że makabra.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, widzę teraz miasto, ciebie też nie widzę.
Ja nie wiem, który ty to jesteś.
A to teraz nie ma znaczników?
No nie wiem właśnie.
A dobra, wiem gdzie jesteś, dobra, lecę. Ty spadasz. Nie, to nie ty.
No to...
Ja pierdolę, ty.
Stary, ja nie wiem, gdzie ja wylądowałem. Coś... Jakżem przydupił. Widzisz, gdzie jestem? Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Dobra, widzę, gdzie jesteś. Rafał, biegnę do ciebie, tylko nie wiem, czy to biegnę. Słyszysz mnie?
Dobra, no słyszę, słyszę, spokojnie. Kurwa, F, zapomniałem o tym.
Jestem obok ciebie. Przez chwilę cię widziałem.
Mam kałacha, świetnie.
Ja ci, jak ty daleko do ciebie. Napis dupny, a ty jesteś taki mały daleko. Tu mnie zaraz zgarną gdzieś po drodze. Panowie z niebieskiej suki. A dlaczego ja lecę do ciebie, a nie ty do mnie?
Nie wiem.
Dobra.
Kurczę, miejsca nie mam. Mam broń.
O, już do mnie ładowali. Ty, ja jestem w tym dużym budynku. Rafał, wchodź do ten duży budynek, co ja jestem. Tu będzie sporo staffu i jesteśmy wysoko.
No ale plecaków nie ma.
Mam militarkę.
No stary.
Hełm. ARK. No, zaczyna coś się tutaj śmigać.
Koszulka do potargania. Wbijasz tu?
Tak.
Zamknij drzwi na dole. Tu są pistolety, rewolwer.
Okej, auto jedzie?
No. Mam militarkę. Ty ładujesz? Czy do ciebie ładują?
No. Nie, no ja.
Rafał, hełmy są. Shotgun. Tu gdzie ja jestem? Buty.
W ogóle chyba grafikę zmienili, co?
No nie wiem.
Już inaczej mam, ciemniej. Kurczę, nie wezmę ammo do AR-ki, bo nie mam plecaka.
To ja wezmę. Nie widziałem tutaj drugiego plecaka jeszcze, także... Ty, i tak musimy stąd dymać, nie mamy strefy.
Ale chociaż rzeczy zebrać. Zejść na dół.
No schodzę, schodzę.
Bierę te ammo całe, kurwa, co to jest.
Kaj. Gdzie się zamyka, bo przeciąg. Gdzie ty masz ammo?
Szukaj po pokojach. Nie. <laughs>
A R-kę masz?
Mam. Mam AR-kę, kałacha.
Git. Hełm masz? Trzymaj. Trzeba było mówić, wziąłbym ci z góry. Ty musi...
Musimy dybać i to ostro, kurwa.
No, ale na S, to w drugą stronę, Rafale. Może auto znajdziemy. Radziłbym budynkami.
Nie, tam wszyscy i tak uciekli już.
Rafał, plecak, chodź. No, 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 no.
O kurwa!
Gdzie?
Dawaj, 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 kurwa!
Widzę, widzę. Widzę ich. Za samochodem.
Ich czy jeden?
Dwóch.
Kurwa, nie mam bandaży, nie mam nic chyba. Dobra, walić.
Rafał, tu za moimi plecami jest ten
Dobra, dobra, leczę się już. Pilnuj tam ich, pilnuj, stój tam, Bora, gdzie stoisz.
plecak. Jeden biegnie do ciebie, będzie cię obiegał.
Serio?
Najprawdopodobniej. Jeden chyba za samochodem jeszcze jest. Biegniesz do mnie? Ty nie w tą stronę.
Nie. Wiem, chcę ich jakoś tam, wiesz.
Tu mam jednego z samochodem cały czas. Drugi chyba jest na górze, nie wiem.
Mi trochę ten ekran szarpie, ja tak też nie mogę zobaczyć typa. Dobra, widzę ich.
Ładuję się do ciebie.
Kucaj ty kurwo. Dobra, mam ich.
Czekaj. Widzę jednego.
Granatowali.
Dobra, jeden oklepany ostro.
Zaraz zginę.
Jeden oklepany tam jest ostro. Biegnę do ciebie.
Za autem jest koleś.
Widzę, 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 widzę.
Skacze przez ten. Wchodzi do budynku, Bora.
Widzę. Jest w tym budynku?
Tak, lecę już.
Poczekaj, bo ja nie... Nie. Pilnuj go tam, żeby z tamtej strony nie wyszedł. Bo jak tutaj będzie wchodził...
Dobra, jest. Dobra, padłem. Był drugi.
O.
Kurwa, obok. Chuj tam to. Ja w ogóle nie wiem. Kurwa, jak to strzelam. W ogóle nie widzę praktycznie obrazu.
Jeden padł. Ja jestem ostro oklepany.
Masz drugi, drugi, drugi. Nie, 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 cofaj się!
Cofam się. Bo ja mam...
Ale nie w tą stronę, tam koleś był za tobą. Ja cię pierdolę, miałeś go jak na widelcu.
Rafał, ja padam, bo ja nie mam leczenia.
Okej, spoko.
Ja mam... Stary jest po mnie.
Uważaj!
Widzę! On mnie ściągnie, ja miałem dwa hapsy. <laughs> Ja wiedziałem, że on mnie ściągnie.
Kurwa.
No lecimy, teraz jesteś nade mną. I gdzie ciśniemy?
Le. Nie wiem, te domki chyba.
Rafał, no ciśnij, ciśnij tam gdzie ciśniesz. NE. NE, Rafał, tam za góry. Kawałek, widzisz? Dobrze lecisz. To jest baza wojskowa, czy co to jest?
To wolno. Nie wiem. Ale tu typa, nie, ty nie masz szans.
Nie, nie ma szans.
Co ty?
To gdzie? Tu nic innego nie ma.
Kurwa. Miasto?
Ja miasto, bo dolecę do miasta. Chociaż próbuję bokiem.
Ale na piechotę, na piechotę.
Stary, to tam wszystko będzie przelutowane, ale ty jesteś daleko ode mnie. Ja tu mam jakiś kamping. Nie wiem gdzie, chyba tam.
Dobra, ja na miasto lecę.
Nie, zginiemy.
No jak zawsze.
<laughs> To czekaj chwilę, ja tylko coś wezmę i biegniemy razem. Ja tu mam kamping. Milimetr ode mnie. Może jakiś wóz będzie.
Ale mi się tnie ta gra, kurwa.
No stary, taśmę. Taśmę mi dali. Rewelacja.
Dawaj na te miasto, tam chociaż w tych budynkach coś możemy.
Czekaj, koktajl Mołotowa chociaż wezmę.
Dobra, cisnę. Mam molo i nie zawahałem się go użyć. <laughs> Myśmy wylądowali. No zlecieć gdzieś dalej, uzbroić się. To teraz takie bieganie na pałę.
Chociaż akcja jest.
Jaka akcja? Nie ma żadnej akcji. Jesteśmy tańczący z wilkami po lesie. Gdzie ty masz jakąś akcję? Chyba że zeskoczę, to jest akcja. O, akcja.
No jak, strzelaliśmy się, nie?
Aha, no wcześniej grę. Jesteśmy teoretycznie w tym, w strefie, nie? Praktycznie, nie teoretycznie.
Kurwa, co tu zrobić, żeby mnie nie cięło?
Bardzo ci... Nie, no ja mam 65 lat, ja nie narzekam. Tu coś jest, jakiś camping. Ale pewnie nie ma nic. Mam drugie molo. I trzecie. Nie, to jest dymny.
Rendera dałem na 200.
Ty, no miasto nie tak daleko w sumie. No ale co ja będę koktajlami rzucał? Na stację? <laughs> Nie lepiej.
Inny wybór mam?
No pobiegnijmy sobie dalej na W, omińmy tą stację i na budynki wbiegniemy. Chociaż jak chcesz. Z tyłu otwarte chyba. No. Ktoś tu był. Ktoś tu był.
Nie.
Stacja z tyłu otwarta.
To apteczki, jest plecak.
No apteczkę tam jedną widzę, to bierz. Nie przeszukał stołów po prostu, wiesz? Mam ARK.
Granat.
Mam militarkę.
Co ty, kamizelka? Wow, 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 co jest, kurwa?
No, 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 z łuku gdzieś ktoś. Widzę. Biegnij od tyłu. Biegnij od tyłu, jest jeden. Padł.
No, ładnie.
Nie za zero.
<laughs> Ale strzały mam w łapie, kurde.
Ej, tu masz ten jak chcesz, plecak masz?
Mam dwie AR-ki. Mam plecak, nie mam hełmu.
No ja mu wziąłem hełm. Ty, to czemu się tego nie da przemień do siebie? Co jest? Czemu ja tego nie mogę do siebie przełożyć? Co ja robię źle? Dawno nie grałem. Zaraz mnie zabiją. To jest moje, czy co jest moje? To jest typa. Aha, dobra. Już wiem, co zjebałem. Masz plecak, co?
Tak.
Tylko łuk miał. Tu jest hełm, Rafał. Rafał, tu jest. Idę te stoliki jeszcze opędzlować. Dobrze, że na stoliku była ARK, ty. Ile apteczek żeś zgarnął?
No jedno.
To gdzie ma kolegę?
Może taki twardziel, że sam gram.
Ua. Dość na budynki.
No idę, idę.
Tam nic już nie znajdziemy.
Ja muszę i tak się uleczyć. No nie wiem jak.
Nie masz bandaży?
A dobra.
A, co jeszcze trochę porobię. Ty, na który blok wbiegamy? Ty, chodź tam na tamten... Na blok wbiegamy, czy lutujemy jeszcze, nie?
Nie! Lutujemy, kurwa.
No, dobra. Shotgun by mi się przydał. Patrz po dachach czasami.
Kurwa, wszystko zabite?
No, dlatego biegnę na S. I tu już się wbijamy. Kusza, taśma, karaluchy. Tu jest pistol. A ereczkę masz? Masz, tak?
Mam dwie, mogę się podzielić.
Nie mam.
Mam tu w cholerę shotów.
Bier. Ja to przeszukam i tam zaraz będę.
Auto słyszę.
Też. Spokojnie, nie panik.
Dobra, stanęło, stanęło, stanęło.
Daleko od ciebie?
Chyba na ciebie będzie jechać.
Spokojnie.
Nie, kamizelki nie zrobię.
Ja pieprzę, co za gówno.
Co zaś się stało?
A jej ty po schodach nie mogę wejść, kurwa.
Gdzie jesteś? A, tam. Dobra, to ja biegnę do ciebie. Gdzie to auto?
Już pojechało w cholerę.
Jak żeś tam wszedł? Od tyłu?
Tak, no. Ja w ogóle nie widzę nic, kurwa, nie wiem. Taką mgłę mam.
To jak ty chodzisz, że nic nie widzisz? Uważaj na inne dachy.
No wiem, właśnie tak biegam, patrzę.
Bo jesteśmy w samym środku miasta, to.
Zobacz tę strefę, bo może koleś pojechał do strefy już.
No przecież jesteśmy w strefie.
Aha.
To takie niezabezpieczne, to jest nisko. Tam jest zrzut blisko, ty, na WSW.
Nie wiem, nie widzę. Auto!
Dowal, jak masz rucha.
Pod mostem.
Tu jedzie, tak?
Tak, tak, tak. Jak stąd zejść szybko?
Skok wiary. Po co? Oni tu przejadą jeszcze. O.
Tyłu. Kolejne.
I kolejny. Nie żyjesz?
A, co tam ja odjebał od razu.
Po co schodziłeś?
No żeby się ponapierdalać, no po co?
A. To co? Teraz muszę dymać na dół i ja.
Koleś, jeden koleś wchodzi wyżej na dach.
Widzę. Już nie zejdzie.
Drugi jest pod spodem, ulecz się szybko.
Na moje wchodzi?
Bo drugi auto na tamten dach wchodzi. Wchodził. On był autem. Jest pod spodem, pod spodem, pod spodem.
Widzę, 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 widzę.
Okej. Dobra, dobra, czekaj.
Muszę przeładować.
On będzie wchodził wyżej.
Nie, nie będzie.
Czekaj, stoi, stoi, stoi. Czeka na ciebie. Pora.
Kurde, wiem.
Masz te, kurwa, jak one, granaty czy coś?
Mam. Molo.
No. Rzuć wyżej.
Jest tam jeszcze? Jest tam jeszcze?
Nie.
Jest.
Jest, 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 jest. Dobra.
Dobra, zalał go.
Widzę.
Teraz, teraz, teraz dawaj.
Nie widzę go przez ten ogień, Rafał.
On zszedł na sam dół, na ziemię.
Wiem.
Jest, jest, jest.
Ach, położył mnie.
Serio, kurwa, tylko tego na YouTube'a nie wrzucaj. No to kurwa,
<laughs> Czemu? Ja za zero nie padam, ty tak. <laughs>
No tak, no ale tyle obrażeń dostał kolesia, więc kurwa.
O, trudno.